Dobra, to wiesz co, może ja mam jeszcze taki pomysł, że to żebyśmy zapowiedzieli tą przerwę na początku, bo wiadomo, że do końca mniej osób, nie?
No tak, no tak, tak, tak.
Na początku.
A, dobrze, dobrze, dobrze. No dobra, jest to tak, jest to, jest to dobra myśl.
Więc możemy tam coś zachachmęcić na początku, jakiś tam ten, i że pociągu dawno nie było, ale znowu przyjeżdża, ale teraz znowu przed przerwą coś tam.
Dawno nie było i długo nie będzie. Nie przyzwyczajajcie się.
Tak, tak.
Bo nas znudziliście, proszę, ale to, to ja im zwrócę uwagę, czyja to jest wina i tak dalej. Chyba teraz to powiemy, że pociąg jeździł ostatnio nieregularnie, a za niedługo nie będzie jeździł, no może nie wcale, ale dużo rzadziej niż do tej pory.
Tak, pociąg złapał pewną zadyszkę i <laughs> potrzebuje odpoczynku. Chcemy właśnie zapowiedzieć, że będzie pewna przerwa w tej podróży i pociągi przez jakiś czas nie będą kursowały, ten konkretny pociąg, ale być może wróci.
No liczę, że wróci, a pociągi nie będą kursowały. No wstępnie założyliśmy sobie, że gdzieś tak do początku roku akademickiego, a potem zobaczymy.
Jeszcze nam na tym pociągu zostało tych lektur parę. No i jak będą sprzyjające jesienne akademickie wiatry, to powrócimy zregenerowani.
Halo, halo. Pociąg do literatury zaraz odjedzie. Zapraszamy Państwa na kolejną literacką podróż w naszym cyklu.
Tadadam, tadadadam, tadadadam. O, ty masz z biblioteki egzemplarz. Ja mam swój własny.
Przecież nie będę, nie będę, Jezus, jak dobrze, że ja tego...
O, u mnie się jakoś w lustrzanym tym chyba. A nie, poczekaj.
Jak, nie, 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 u, u ciebie jest dobrze.
Tak? Bo mam wrażenie, że tutaj napis jest okej.
To jest tak, nie, nie, to potem odwraca.
E, ja nabyłam własny swój na własność w Tezeuszu za jakąś taką śmieszną cenę, ale nie wiem, czy on się u mnie jakoś uchowa długo, bo chętnie <laughs> przekażę komuś.
U mnie, ja dlatego te, bardzo się cieszę, że tej hały nie kupiłem, no.
Ty już od razu nastawiasz tutaj naszych widzów.
W życiu nie nastawiam. W życiu nie nastawiam. Nie, to jest dobra, dobra burdelowa literatura z tego, z, no...
Ale burdelowa to jest dobre słowo, dlatego że autorka tak określa tą swój dom, relacje, te wszystkie różne takie patchworkowe zawichrowania, które tam między członkami tej rodziny występują.